Cześć, witaj! Czy się z tym zgodzisz, czy nie? Jesteśmy istotami emocjonalnymi. W dzisiejszym filmie pokażę Ci takich 5 aspektów, które pomogą Ci właśnie uporządkować sobie swoje emocje, żeby nie wpływały one na podejmowane przez Ciebie decyzje. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zostań ze mną. Taką jedną z podstaw, którą powinieneś opanować w sztuce nie tylko panowania nad swoimi finansami, ale również tutaj generalnie nad całym życiem, bo można powiedzieć, że ten aspekt finansowy, który poruszam w swoich filmach, taki rozwojowy, nad jakimi rzeczami powinieneś popracować, to generalnie możesz odnieść później do każdego aspektu życia. Dlatego mówię, że taki rozwój finansów jest taki dwa w jednym, bo z jednej strony opanujesz jedną z największych, jak dla mnie, takich potrzeb człowieka tutaj obecnie, no bo jakby nie da się dzisiaj żyć bez finansów, są one nieodłącznym aspektem naszego życia i nie mówię tu już o takich potrzebach, że musisz, wiadomo, gdzieś mieszkać, dojechać do pracy, coś zjeść, ale generalnie nawet jeżeli chcesz później spełniać swoje marzenia, masz ambicje budowania firm, relacji, rodzin, to zawsze finanse będą Ci to po prostu ułatwiały. Tak samo ze zdrowiem będziesz dzięki finansom mógł po prostu zadbać o to zdrowie w dużo lepszy sposób. Więc po pierwsze uporasz się, a po drugie właśnie przez to, że zaczniesz dbać o finanse i zwracać uwagę właśnie między innymi na ten temat, o który dzisiaj będzie mowa, czyli o emocjach, to przez to, że nauczysz się z tymi emocjami odpowiednio pracować, to gwarantuję Ci, że to da Ci dużo lepsze efekty na każdym aspekcie życia, ponieważ często jest tak, że emocje na przykład, często choroby, w większości przypadków to są jakieś emocje gromadzone przez lata, które powodują to, że po prostu chorujemy w późniejszych latach, więc tutaj ta kwestia emocji jest jak dla mnie bardzo istotna do zadbania. I podam Ci dzisiaj takich właśnie 5 punktów, jak radzić sobie z tymi emocjami, na co zwrócić uwagę, żeby po prostu podejmować racjonalne decyzje A niekoniecznie w oparciu właśnie o emocje, bo emocje mogą być złym doradcą. I taki pierwszy punkt to znajdź spokojne miejsce na czas i refleksję. Zanim podejmiesz decyzję finansową, zrób sobie przerwę i pozwól sobie na chwilę refleksji. Skup się na swoich emocjach i zastanów się, jak mogą wpłynąć na Twoje decyzje. I co tutaj w tym punkcie mam na myśli? Posłuchaj, jeżeli masz na przykład do kupienia pewną rzecz, która jest wyjątkowo droga, na zasadzie nie jest to zakup taki wymagający takich codziennego życia, czyli na przykład jakieś jedzenie, prawda, coś do picia i tak dalej. Natomiast chodzi mi o tu takie większe zakupy, gdzie masz do wydania na przykład 300-500 zł lub więcej. Często robię tak u siebie właśnie, że duże rzeczy kupuję przez internet i wiadomo, tutaj Allegro, jakby koszyk, wrzucam sobie do koszyka, tylko robię jedną małą rzecz. Nie kupuję tych rzeczy od razu. Siądę sobie właśnie i przemyślę, wrzucam do koszyka i mam tą chwilę na zastanowienie. Nie pod wpływem emocji właśnie kupuję, że przydałoby mi się, to jest fajne, to ja tego potrzebuję, teraz jakiś tam przypływ gotówki większy mam, to ja sobie tą rzecz kupiłem, kupię, bo jest gdzieś tam na mojej liście, nie? Tylko wkładam ją do koszyka i przez to, że mam rozbudowaną taką świadomość finansową i wiem, że wiem, do czego zmierzam, co chcę osiągnąć, do czego potrzebne mi są te finanse, dlatego później właśnie taki większy zakup, jeżeli mam dokonać, no to wkładam sobie właśnie go do koszyka i odczekuję 1-2 dni maksymalnie, bo to nie chodzi o to, żeby ochłonąć właśnie z tych emocji. W tym czasie przemyślę sobie, czy faktycznie jest mi ta rzecz potrzebna i nie chodzi o to tutaj w tej metodzie, żeby, prawda, robić tak, żeby rezygnować ze wszystkiego, nie? I żyć w takiej ascezie. Nie, kompletnie nie o to chodzi, bo po to właśnie zarabiamy, po to oszczędzamy pieniądze, po to je inwestujemy, żeby pieniądze właśnie pomagały nam w lepszym życiu, prawda? Bo nie dla samego oszczędzania, jakby oszczędzanie samo w sobie nie ma tutaj żadnej wagi. Chodzi o to właśnie, żeby mieć pieniądze i je móc wydawać i korzystać z życia. W tej metodzie chodzi o to, żebyśmy nie kupowali pod wpływem właśnie emocji, chwili tego, że mieliśmy to na liście, chcemy to kupić i powiem Ci, że zdarzyło mi się, oczywiście nie jest to za każdym razem, bo skoro jest to u mnie na liście, było to dla mnie ważne, więc chciałem dokonać takiego zakupu, natomiast Po prostu okazało się, może ze 2-3 razy, tak, że stwierdziłem, że ten zakup nie jest mi jednak potrzebny. Może nie dzisiaj, odłożę go na za jakiś czas, że to nie jest jednak rzecz, która jest mi niezbędna. Albo stało się również tak, że te moje wartości przez te kilka miesięcy czy przez kilka tygodni zmieniły się i ta rzecz już w ogóle nawet nie jest mi potrzebna, mimo że była na mojej liście i po prostu zrezygnowałem z niej świadomie. Dlatego chodzi o to właśnie, żeby sobie usiąść na spokojnie, przemyśleć, czy tą decyzję, którą chcę podjąć, jest słuszna. Drugim takim punktem to jest planowanie swoich wydatków. Sporządzenie budżetu miesięcznego i trzymanie się go może pomóc w uniknięciu impulsywnych zakupów i podejmowaniu decyzji finansowych pod wpływem emocji. I co tutaj znowu? Wiadomo, te pierwsze, szczególnie pierwsze trzy punkty bardzo będą się łączyły ze sobą. I tak jak na każdym tutaj nagraniu i generalnie w tym, co uczę, przekazuję, że prowadzenie budżetu na samym początku naszej właśnie drogi, generalnie dbania o swoje finanse jest niezbędnym elementem i tak naprawdę najprostszym, bo tutaj wystarczy Ci kartka, długopis, pospisywać sobie wydatki, zaplanować, co ja chcę w ogóle w swoim życiu osiągnąć, ile potrzebuję pieniędzy na życie, ile ewentualnie mógłbym z tego oszczędzić. Więc taki budżet bardzo nam w tym wszystkim pomaga. I masz po prostu taki plan, na co te pieniądze chcesz wydać, na co chcesz spożytkować, a ile z tego przeznaczysz na realizację swoich celów. I tutaj w takim budżecie chodzi tak naprawdę o to, że później idąc na przykład do sklepu, gdzie nie miałeś jakiejś listy i wrzucasz do koszyka rzeczy tak, co popadnie, co ci się przypomni, a może to się przyda, to może to się przyda i to tak samo jak właśnie teraz mówię przyda, to my tak, jak to nazywam, kupujemy czasem takie przyda mi się, przydaśki, prawda, które niekoniecznie później wykorzystamy, a te pieniądze po prostu wydamy. I teraz, mając zaplanowane, wiesz, ile w każdej kategorii chcesz pieniędzy wydać, więc później zrezygnujesz też świadomie właśnie z tego, że może ta rzecz w sumie nie jest mi potrzebna, nie chcę, mam do realizacji właśnie większy Cel oszczędzam sobie na przykład na to, żeby spłacić wcześniej kredyt, czy oszczędzam sobie po to, żeby wyjechać na jakąś fajną wycieczkę, czy kupić sobie daną rzecz, czy szybciej zbudować wolność finansową, żeby po prostu być niezależnym od decyzji tak naprawdę całego świata. Czyli nieważne, czy podejmą politycy taką czy inną decyzję, ty będziesz się z tego śmiał, bo będziesz miał swoje oszczędności, więc tutaj już zależy, jaki tak naprawdę masz cel zbudowany, ale jak właśnie jest on głęboko w tobie zapisany, to później właśnie ten budżet będzie pomagał ci prowadzić cię tak, żeby właśnie nie wydawać niepotrzebnie pieniędzy. Trzeci punkt. Unikaj podejmowania decyzji finansowych w stanie emocjonalnym. Jeśli czujesz się zdenerwowany, zaniepokojony lub podekscytowany, zastanów się, czy to dobry czas na podejmowanie decyzji finansowych. Często lepiej jest poczekać, aż emocje opadną, podejść do sprawy z większą klarownością. I co tutaj mam na myśli? Znowu to jest połączenie tych wszystkich trzech punktów, czyli nie podejmujemy decyzji pod wpływem emocji, bo czasem mamy różne perspektywy czasowe, różne widzenie świata i tutaj może nie wiemy dokładnie, zostaliśmy tak wychowani, mamy takie doświadczenie, więc pod wpływem właśnie emocji, że coś nam się spodobało albo jesteśmy źli, będziemy dokonywać wydatków. I tutaj widzisz, pokazałem też takie jakby te wyższe stany emocjonalne, gdzie jesteś radosny, podekscytowany, uśmiechnięty, jak i te niższe, gdzie jesteś zdenerwowany, zły, wkurzony. I zauważ, że jakby te dwa stany mogą właśnie powodować to, że będziesz wydawał za dużo pieniędzy. I podam Ci przykłady, dlaczego obydwa, bo wydawać by się mogło, że skoro jestem w pozytywnym stanie, to wszystko jest ok. No właśnie nie do końca. Ponieważ jak jesteś podekscytowany, to możesz być wręcz za bardzo pewny siebie i możesz podjąć dzięki temu właśnie niedobrą decyzję, bo powiesz, a okej, fajnie, to będzie dobrze, tu mi się układa, tu coś, ale nie po drodze gdzieś nie przewidziałeś pewnych rzeczy. Pewnych rzeczy nie do końca sprawdziłeś, jak to wygląda i właśnie ta pewność siebie, ekscytacja spowodowała, że ta decyzja finansowa niekoniecznie właśnie była dobra, była dobrze przemyślana. I tak samo jest w przypadku właśnie tutaj podejmowania takich decyzji finansowych, gdy jesteś właśnie w takich niższych nastrojach, nie? Jak złość, smutek, bo tutaj właśnie będziesz wkurzony, rozgoryczony, bo coś ci nie poszło, masz po prostu zły okres i wszystko, co będziesz podejmował, no to będzie spowodowane tym, że na przykład będziesz się chciał w jakiś sposób odbić, nie? I przeczytałeś na przykład, wiesz, poszło ci gorzej w pracy, zarobiłeś mniej na przykład, albo wydałeś jakiś taki niespodziewany wydatek, zepsuł się samochód, musiałeś nagle wydać 1000 złotych dodatkowo i po prostu jesteś zły z tego powodu. I zobaczyłeś w necie na przykład jakiś kurs inwestycyjny czy coś, który ci mówi, a zarób tutaj inwestując małą kwotę, tam 100 złotych i będziesz bogaty. I ty podążasz za tym, no i może się okazać, że to nie był zbyt dobry kurs i stracisz tak naprawdę na końcu te pieniądze, bo chciałeś jak najszybciej pozbyć się tego stanu, tej złości i jakby odbudować tą swoją stratę tego 1000 złotych, jak w tym przypadku. Ale też na przykład kupujesz coś pod wpływem emocji, żeby sobie poprawić też właśnie humor, bo jesteś zły, miałeś kiepski dzień, więc pójdziesz do sklepu, kupić sobie na przykład jakieś jedzenie, bo jedzenie doskonale nam poprawia humor, więc nie dość, że odbija się to na twoim zdrowiu, bo zazwyczaj to takie jedzenie, które nam poprawia humor, to zazwyczaj, no umówmy się, ale to nie są dobre nawyki żywieniowe, bo często są to czy słodycze, czy jakieś fast foody i tego typu podobne rzeczy. Więc po pierwsze zaszkodzisz sobie zdrowotnie, no a po drugie właśnie będziesz chciał poprawić sobie humor, czyli znowu wydasz pieniądze, które według twojego budżetu, który sobie zaplanowałeś, na przykład nie chciałeś wydawać lub generalnie w twoich celach było to, że nie chcę się tak żywić, chcę budować fajne życie, mieć dobrą energię, a takie na przykład jedzenie wcale mi w tym nie pomaga, więc dodatkowo wydasz pieniądze po to, żeby właśnie wyeliminować z siebie te emocje, a niestety tu tak to nie działa. Emocje trzeba przeżyć, trzeba mieć świadomość, że one są i w takim razie sobie poradzić w inny sposób, czyli na przykład można wyjść pobiegać, można uprawić jakiś sport, bo to doskonale tutaj będzie nam ten nasz stres rozładowywało, te emocje ochłoniesz na spokojnie. Musisz po prostu przeczekać, bo często te emocje, wiadomo, są niewygodne, bo nie lubimy być w stanie, gdzie odczuwamy jakiś smutek, złość, bo to jest niefajny stan, nie? Lubimy te stany przyjemne, gdzie jest fajnie, no ale niestety życie takie nie jest, że tylko będzie fajnie i przyjemnie, więc trzeba sobie właśnie te emocje umieć nad nimi popracować. Kolejny punkt to znajdź wsparcie. Porozmawiaj ze swoim partnerem, przyjacielem lub specjalistą od finansów o swoich emocjach i wyzwaniach finansowych. Często zyskanie perspektywy zewnętrznej może pomóc w radzeniu sobie z emocjami i podejmowaniu lepszych decyzji finansowych. I co tutaj w tym punkcie? Popatrz. Jeżeli wychowałeś się w jakiejś rodzinie, masz jakieś doświadczenie, to wszystkie Twoje decyzje będą właśnie w oparciu o tą Twoją perspektywę. I teraz, jeżeli właśnie będziesz podejmował decyzję tylko i wyłącznie właśnie w oparciu o swoją perspektywę, a nie będziesz miał taki innego zdania na ten temat, nie? Czyli że słuchaj, możesz to zrobić tak i tak, bo to będzie lepsza decyzja. I rozmowa właśnie na przykład z partnerem specjalistą, gdzie ta osoba nie jest tak bardzo powiązana emocjonalnie z daną sytuacją, może Ci pokazać i znaleźć rozwiązanie na Twój problem w całkowicie inny sposób, prawda? Więc tutaj zawsze rozmawiaj też właśnie z drugą osobą, po to, żeby pomogła Ci właśnie spojrzeć na ten Twój problem właśnie z innej perspektywy, bo my często właśnie patrzymy jakby takimi trochę klapkami, mamy wymurowaną swoją ścieżkę, bo tak zawsze postępowaliśmy, tak jest utarte, tak zostaliśmy nauczeni, tak zostaliśmy wychowani, a okazuje się, że po prostu tutaj można pewne rzeczy zrobić trochę inaczej i dzięki temu rozwiąże się nam nasz problem w całkowicie inny sposób, który w ogóle nie przyszedł nam do głowy, ale tylko dlatego, że o nim nie wiedzieliśmy, ale często nie jest to nasza wina, że my tego nie wiemy, no bo nie mogliśmy tego wiedzieć. Jakby to, co ja dzisiaj umiem, to wszystko jest to, że przebywałem właśnie z ludźmi, którzy osiągnęli sukces, czy to finansowy, czy w jakichkolwiek innych aspektach życia. Przeczytałem kilkadziesiąt książek, gdzie zobaczyłem właśnie perspektywę tych wszystkich ludzi, jak oni podchodzą do pewnych spraw i dzięki temu mam teraz pełen wachlarz, jak ja mogę pomyśleć o swoim problemie, żeby właśnie emocje nie przykrywały tego, że ja jestem zły, to będę tak, a to robię na siłę coś i tak dalej, tylko stop, okej, mam problem, mam taką sytuację, co muszę zrobić, żeby daną sytuację rozwiązać. Często takie myślenie typu na przykład, może trochę abstrakcyjne, ale pomyśl sobie tak, masz jakiś problem, który tak naprawdę wydaje się dość, dość błahy i pomyśl sobie tak na przykład, co by o takim problemie pomyślał Arnold Schwarzenegger, Elon Musk albo Steve Jobs, prawda? Jak te osoby pomyślałyby całkowicie o tym problemie, prawda? Miałyby jednak inną perspektywę, dlatego tutaj właśnie warto zawsze rozmawiać z ludźmi, bo dadzą Ci inną perspektywę. I tutaj jak dla mnie takim najlepszą właśnie decyzją do przegadania o swoich właśnie emocjach, wyzwaniach finansowych jest tutaj rozmowa na przykład z doradcą finansowym, tak jak ze mną. Ponieważ mam znowu perspektywę spojrzenia na Twój problem bardzo szeroki, bo od kilku lat spotykam się z ludźmi, mam szerokie doświadczenie. Wcześniej prowadziłem jedną, drugą firmę, jeździłem na koncerty, gdzie to też po części można powiedzieć, że doświadczenie, bo spotykałem tam setki, setki ludzi, z którymi rozmawiałem na różne tematy. Życiowe, błahe, poważne, mniej poważne. Więc tutaj naprawdę zobaczyłem tak naprawdę, jak ludzie żyją i każdy z nas ma inną historię, inne doświadczenie, więc inaczej spogląda na życie. I to mi pozwoliło, przychodząc teraz do Ciebie i patrząc na Twój problem, znaleźć rozwiązanie w różny sposób. I teraz, co ważne, bo popatrzcie, o ile, tak jak podpowiedziałem Ci, żebyś porozmawiał na przykład ze swoim partnerem, to nie do końca zawsze to znowu będzie dobre rozwiązanie, ponieważ partner, jeżeli z nim na przykład mieszkasz i macie wspólne finanse lub w jakiś sposób podejmujecie wspólnie decyzje finansowe, to znowu wszystkie te decyzje finansowe w jakiś sposób, mimo że druga osoba będzie miała kompletnie inne spojrzenie na to, to jednak będziecie tutaj w jakiś sposób połączeni znowu emocjonalnie podchodzili do danego problemu. Natomiast ja przychodząc i patrząc na finanse, patrzę stricte tylko na tą sytuację. Dla mnie to jest Excel, to jest matematyka. Jestem też z wykształcenia inżynierem, to mi bardzo pomaga w takiej analizie technicznej prawdziwej. Dla mnie to jest matematyka i Excel. Finanse. 2 plus 2 ma wyjść 4. Nie robię sobie tutaj dodatkowych takich, wiesz, wymówek, jakichś wyjść, a może to by naciągnąć, a tutaj dodać, a tu może odjąć. Nie. To jest 0,1. Ma się zgadzać i tyle. I teraz jak tak poukładasz sobie finanse, nie będziesz do tego podchodził, do tego swojego planu, nie będziesz podchodził emocjonalnie, tylko krok po kroku. Założyłem sobie, mam to zrobić tak i tak. I koniec, kropka. I teraz warto jest właśnie współpracować ze specjalistą, bo nie dość, że mam szerszą perspektywę, drugie, od tych kilku lat pracuję tylko i wyłącznie z finansami. Także jestem specjalistą, bo my jeszcze często też lubimy tak, że wszystko zrobię sam. Ja wiem najlepiej, ja wszystko zrobię sam i też kiedyś taki byłem. Dzisiaj wiem, że praca ze specjalistą daje po pierwsze dużo lepsze efekty i to co najważniejsze właśnie inną perspektywę, ponieważ ta osoba wie, jak dany problem rozwiązać, o którym często my nie zdajemy sobie sprawy, więc warto tutaj właśnie zawsze spotkać się ze specjalistą, który pomoże Ci właśnie spojrzeć na ten problem w sposób czysto techniczny, patrzy się bez żadnych emocji. I ostatni punkt, który Ci w tym wszystkim pomoże, to praktykuj uważność. Ćwiczenia uważności, takie jak medytacja, yoga czy proste ćwiczenia oddechowe, mogą pomóc w opanowaniu emocji i skupieniu się na swoich celach finansowych. I tutaj o co w tym tak naprawdę chodzi? Popatrz. Powiedzmy, że siedzisz sobie, wróciłeś po na przykład ciężkim dniu pracy i coś tam poszło nie tak. I usiadłeś sobie na kanapie i do twojej głowy przyszła ci jakaś negatywna myśl, związana na przykład z twoimi finansami. Jak myślisz, jaka będzie kolejna myśl twoja?
Niestety również negatywna. Jakby myśli napędzają się samoistnie, ale w tym kierunku, w jakim ty pozwolisz iść. Jeżeli myślisz negatywnie, to następna i kolejna i kolejna będzie negatywna. Czyli wpadniesz w taki negatywny stan, że a to mi nie poszło, to znowu wyjdzie coś tam, a to nie poszło tak, a to nie poszło po mojej myśli. I teraz niestety nie będzie tak, że siedząc na tej kanapie nagle wpadniesz na taką myśl pozytywną, ale zrobię tak, bo mam taki cel finansowy i tak dalej. Niestety takie coś ci nie wpadnie do głowy. Musisz świadomie łapać się na tym, że taka myśl przyszła ci w ogóle do głowy i wtedy powiedzieć stop, to nie jestem ja, ja nie chcę tych celów, to po prostu jest dzień, który poszedł nie do końca po mojej myśli. Moje cele finansowe są całkowicie inne, chcę myśleć pozytywnie, mogę dużo rzeczy, więc chcę poukładać sobie swój dzień i swoje popołudnie po tym ciężkim dniu, tak jak sobie zaplanowałem. Chciałem iść na spacer, chciałem pobawić się z dzieciakami, to jest dla mnie istotne. I teraz właśnie takie ćwiczenia medytacyjne, oddechowe, joga pomoże Ci w takich stanach. Dlaczego? Ponieważ właśnie zaczniesz zauważać takie momenty, że będziesz się łapał na tym, kurczę, ale co ja robię? Trochę wpadłem w taką automatyzację, nie? Automatycznie wykonuję jakieś czynności, nie pomyślałem, że ja tak nie chcę. I tak samo właśnie będzie z myśleniem. Złapiesz się, okej, ja nie chcę tak myśleć, zmieniam to. Musisz znaleźć oczywiście sposoby, jak to zrobić, czy przeczytać sobie, wrócić do swoich celów, przypomnieć sobie jakąś fajną wizję, co ja bym chciał osiągnąć, żeby odejść od tego sposobu myślenia i zacząć właśnie realizować swój cel. I właśnie proste ćwiczenia oddechowe, jakaś joga, medytacja będą powodowały to, że ty będziesz się skupiał w danej chwili właśnie na oddechu na przykład, przy tych ćwiczeniach oddechowych, czy jak będziesz medytował, to będziesz zauważał właśnie te swoje myśli, nie? Czyli zauważysz, że myśli to w sumie się pojawiają, nie wiadomo skąd, po prostu pojawiają się w mojej głowie i teraz muszę wiedzieć o tym, że są takie myśli i teraz Jakich myśli chciałbym mieć w głowie więcej, a jakich mniej, albo w ogóle. Więc musisz się tego stanu po prostu nauczyć i w tym pomogą Ci właśnie takie ćwiczenia uważności, żeby zastanawiać się, łapać się za każdym momentem, kiedy właśnie taki stan do Ciebie przyjdzie. I pamiętaj, że opanowanie tych wszystkich aspektów, o których dzisiaj mówiłem i generalnie praca z emocjami, no to nie jest praca, że wiadomo, tam pomedytujesz jeden dzień i na następny już będziesz super uważny. Nie, to jest praca znowu na jakiś czas, ale gwarantuję Ci, że to, jak będziesz się czuł później i to, że będziesz wiedział, dokąd chcesz zmierzać, to, że swoje decyzje finansowe nie będziesz opierał o to, jak się czujesz w danym momencie, tylko faktycznie, realnie popatrzysz się, chciałbym to tak zrobić, trzeba zrobić krok A, trzeba zrobić krok B i dojdę tam, gdzie chcę. Więc żeby to wszystko sobie poukładać, zapanuj nad emocjami i nie pozwól, żeby one tutaj realizowały Twoje życie. Żebyś Ty był panem swoich emocji, żebyś to Ty rządził swoim życiem. Jeżeli podoba Ci się ta tematyka, tego typu filmy, to zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, a my widzimy się w takim razie następnym razem. Trzymaj się, cześć!